Wherever love goes, there is also misery o tak No to Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam Jaka utętna mucha, witam serdecznie w następnym odcinku z grą right 5. I, i, I jedziemy dzisiaj pod literkę my, jak moje imię What the fuck, dude z Moje imię, czyli Michał I ten Wykonamy questa. No i zanim przejdziemy do konkretów zostawcie o 90% się łapeczkę i piękny oczywiście prostokącik. I przejdźmy do konkretów, więc skręćmy sobie w lewo. Bum <śmum> bum. Ale ten motor jedzie na. Ej, nie rozumiem. Na misji ten motor jedzie jak flag, a teraz idzie szybko. Nie no on, on otrzyma jakieś ograniczenia na misję, czy co? Bo już nie pojmuję w sumie. Uho! Ale to było cudowne. Ah. Typowy ja, a dobra, pójdźmy już na piechotę, albo nie, weźmy ten motor przy okazji. Tylko, już go tutaj zostawiliśmy, to czym by nie? Miau gdzie tu jest wjazd? Jezu, to jest przecież ten dom. Wjazd jest od tej strony, XD. Oh. <laughs> ja pi... Oh, Właśnie, oh man, gościu, oh man. I skręcamy tutaj. Dzień dobry. Dobra, dzień dobry. Idź mi stąd, mucho. Jedna wstępna. Pójdę, no. Czy światło i będzie sobie... For that drink you offered, that's all. I wasn't really serious about that. What? Uh, you're here, whatever. Sit. <laughs> you ain't gonna rob me again. Man, I never robbed you. That was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. <laughs> I'm retired. Ain't you a bit young for the pipe, slippers and staring at a fucking sunset? You know, I've been in this game for a lot of years. And I got out alive. That makes me the right age. <laughs> you look like a good kid. But if you want my advice, give the shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately and maybe Maybe if you're lucky, you become a three bit gangster. It's bullshit. Go to college, <laughs> <laughs> then you can rip people off and get paid for it. It's called capitalism. Hmm. So, what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? I want to publish them still. <laughs> the other day, was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well. And today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. <laughs> a training what? No, I was just lost in an 80s movie fantasy. <laughs> yeah, I can see you spend a lot of time there. Yeah, as much as I can. So that's why you're here in Vinewood then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot. <laughs> who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth. Jesus, man. You a good time, you know that? Tell you what, uh, least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. Uh, it's not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. No tak, tak, byczku. Let's take Amanda's car. Jimmy. Dobra. Hey, Jim. I'm going for a drink. Bro. Dad. Shit! I mean, our boat going down the Western Highway. It's it's been stolen. So? The yacht's been stolen. I, I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money. Son! And they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head. You're insane! All right, I'm coming for my boat. Alrighty then. Change of plans. My darling boy is in trouble. Hey, I'll help you out. No, back. auto? Halo. to. się, gościu. wychodzimy z, z domu. Bum, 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 bum. Dzień dobry. No taka bryczka, to ja to rozumiem. Dwa kilometry. Japitole, dwa kilometry. Dzień dobry. Ha! Jezu, to mi się nigdy nie znudzi. Akcja numer. Nigdy nie miej dzieci. Dobra, jedziemy na spokojnie. Uda się, no, zaczął swędzieć. Oj, oj, oj. Nie! Nie no, auto całe, jak nowe. <grym> Nie! No, U <grym> moją... Nie! <grym> o czym oni gadają? Mogę... <grym> Mogę sobie kupić nową. Ty w sumie ten ty siedzisz zdecydowanie lepiej. Przepraszam, zajęte. Przepraszam, przepraszam. Gdzie? A tu! Zabierz flankin na blisko jachtu. tu flankin. A ten gościu, dobra. Mm. Yeah.

a co czekam, co z Franklinem? Franklin, wait for me, dude. Nie śpisz się tak, kolego, tym autem. A w sumie, co zbyt szybko idzie na tą ciężarówkę? W sumie taka ciężarówka ma ile ograniczenia? 110 chyba? O, cholera jasna! Oh, shit! Wywala go! Ha! O kurwa, co się tam dzieje! Ło, wow, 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 wow. Zawsze złodzieja? Nie! Wow, ale dynka mu weszła! Ha! To był cudowny ścigaj, jak? A long story, bro. Jimmy! Oh, What the fuck? Oni muszę pod auto wjechać. Ja... Leżeć! Ha! Ja pi... <grym> ja... <grym> Ty! No nie! No fucking way! Co to było? Ja pito, ale ty, trzymaj się, BYĆKU! To jest nasz synek. Dobra, już jadę na spokojnie z górki na pazurki, już jest. Ho! Nie nazywa mnie tatą. Co ta zrobić? Ja pitole! Kurde, ale to będzie ciężkie. A co z tym jaktem Dobra, Franklin, come to me. Oj. Dobra, chodź tu do mnie, do, do środka.

I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is daydream or get angry. Look, I love you, but you're an asshole. Right now, with my boat disappearing over the horizon, that's all I can see. Frank, do me a favor and give this kid a ride home after they fix this thing. I want to headbutt the road in peace. No, don't do No Dobra, jakoś tutaj, na lewo. Jasne, stary. Nie, yes, aż tak daleko to musi być. A tam miło to dojechać. Nie da się jakoś inaczej pojechać? Ja pi... W sumie? Na logikę? Znaczy, tędy pojechać. Na logikę moją da się tędy pojechać, tędy tutaj na spokojnie, między drzewkami. No ja bym się tam zmieścił. I teraz tu na spokojnie. O tak, tutaj byczku. I tutaj, o tak, tak. My jesteśmy na miejscu, no. Ha! Dobra, udało się dojechać. I know this dude, man. Dzień dobry, Tym wesołkiem. <laughs> tak można używać e, dobra. Dam Gita, tak sobie zamówię. Hey, sorry, we didn't get your boat, man. On, man. Let's trick this whip, homie. <laughs> Jak ta bryka wygląda I co? O co tu chodzi? Będziemy brykę tuningować i ja, czy co? Nie! <laughs> Ale fajny młody gościu Nabaw samochód amandy. Ty tu się wjeżdża A no pewnie tutaj się wjeżdża. Byczku, gdzie tu się wjeżdża? Aha, dobra, never mind. <śmiech> <śmiech> Ubermacht, Ubermacht, Sentinel, co tu się dzieje? Napraw samochód. Jak to się robi? A dobra. Oh man! I mogę sobie stunigować brykę normalnie? Przednie zderzaki. Udy, ja w ogóle kasy nie mam, tak prawdziwie mówiąc. Koła? Koła! Kolor! I stan. kół? Cool? Oj, byniu! Oj, byniu! Pancerz? Oj, byniu! Tak patrzę na to. Ja biedny jestem. Dobra, bierzemy to. Ładnie brzmi. Potwierdzamy i wyjeżdżamy z lepszym wydechem Od razu pyczka lepiej wygląda. I patrzcie na to, ale ładny wydech, co? What to do? Dobra, nie będziemy się No i od razu lepiej jedzie. Nie, <śpiewanie> nie, <śpiewanie> Oszust kredytowy. Oj, byniu. <śpiewanie> Diesel, Diesel. Z tobą mi moim stanem. Przepraszam! W sumie, ja mam taką skminę. Żeby po prostu w taki sposób, że teraz tego nie będę czytał.

Damn, that's rough. Not fired as such. I didn't get a job. I've been there. Whoa, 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 whoa. No, I, uh, I didn't get a job. I've never had a job. It feels like hard work. Life, the days just kind of disappear. How hey, hey, about you play right to slaughter? Becky. No, you know, Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know? Yeah, I think about it, home. Or, or we could just like shop it, you know, play darts or get our drink on, strip clubs. <laughs> Come on, dude, I get real crazy. Yeah, I got your number, shit, I need it, man. <laughs> but, uh, hey, hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog. All right, all right. Church. <laughs> <laughs> exactly, man. <laughs> my brother <from> <laughs> <laughs> <another> mother. <laughs> I mean, I, I hope so, cause my mom was kind of a skank back in the day. <laughs> <laughs> you know, whatever, homie. Peace. Peace. Oj nowy kontakt Michael, nowy kontakt Jimmy, ojciec i syn Oj tak tak, ojciec i syn I z tym akcentem ojca i syna będę się z wami żegnał przy tej palmie ludziska Więc Pamiętajcie o zostawieniu soczystej łapeczki Piękny mucik, prosto w na sam koniec skoczymy na to auto Oj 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 Szczała.